To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie pierwszy konkurs sześćdziesiątego dziewiątego turnieju czterech skoczni. Została przerwana wielka seria Graneruda. Wygrywa Karl Geiger przed Kamilem Stochem, Mariusem Lindvikiem, Halvorem Egnerem Granerudem, Markusem Eisenbichlerem, Stefanem Kraftem, Andrzejem Stękałą, Filipem Aschenwaldem, Andrzejem Laniszkiem oraz Żigą Jelarem. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs był interesujący, warunki nie były do końca równe, ale na pewno oglądało się to o wiele przyjemniej niż kwalifikacje, które i tak zostały anulowane. I zastrzegam tutaj, że sprawę, powiedzmy, polską około koronawirusową omówię przy okazji reprezentacji Polski, a teraz do najlepszych, czyli Geiger. Prowadził po pierwszej serii, w mojej opinii pierwszy skok był dużo lepszy niż ten drugi, oczywiście drugi był dużo dalszy. Punkty odjęte za wiatr, miał trochę szczęścia do warunków, przeciwstawił się świetnie tylnemu wiatrowi w pierwszej serii, gdzie naprawdę to przewyższenie jak na standardy konkursu było niesamowite i doleciał naprawdę daleko przy tym tylnym wietrze, gdzie od właśnie od niego i praktycznie wszyscy następni zawodnicy mieli hamulec ręczny zaciągnięty i mieli cały czas praktycznie metr na sekundę z tyłu, chyba tylko Kamil miał poniżej metra na sekundę i wystarczyło, przewaga wystarczyła, żeby odnieść zwycięstwo, jeśli chodzi o Geigera. Typowany dość ostrożnie, no bo jednak mało skoków, nie wiadomo było, czy on w ogóle wystąpi, czy nie będzie przypadkiem pozytywnego wyniku na koronawirusa, nie będzie musiał przedłużyć izolacji. Ale jak się okazało, może startować i może być też liderem turnieju czterech skoczni. Może w końcu Niemcy się doczekają. I drugi Kamil Stoch. Nie typowałem go jako kandydata do zwycięstwa w turnieju czterech skoczni, dalej tak nie uważam, bo jednak wiem, jak dobrze skakał Kamil. Pomijam to, że wygrał Mistrzostwa Polski, gdzie startowało siedmiu zawodników. Dobrze było w serii próbnej, dobrze było w pierwszej serii, bardzo dobrze w drugiej serii. Ale właśnie tutaj pojawia się pytanie, czy Kamil Stoch jest w tym momencie na tyle równy, żeby jeszcze sześć skoków bardzo dobrych oddać. Bo naprawdę chociażby u Graneruda wydaje się, że on spokojnie jeszcze sześć skoków na podobnym poziomie, albo przynajmniej pięć jest w stanie spokojnie oddać. Być może też Eisenbichler, ale u Kamila to jest jednak dość problematyczna sprawa do wytypowania, bo naprawdę nie jest równy, nie jest stabilny Kamil w tym momencie i naprawdę może jeszcze stanąć na którymś konkursie na podium, ale to, czy stanie na podium turnieju czterech skoczni, to jest mocno wątpliwe. Powiedziałbym, że to nie jest jakoś bardzo prawdopodobne, ale jednak przewaga punktowa, która wypracowała się na przestrzeni konkursu, jednak daje mu ciut większe szanse, żeby stanąć na podium, a mimo wszystko przeze mnie był typowany jako ten spośród tej wielkiej trójki reprezentantów Polski, że to on może być najbardziej wątpliwy, jeśli chodzi o ewentualną walkę o podium właśnie przez tą niestabilność, ale na razie wygląda to z jego punktu widzenia bardzo dobrze. Trzecie miejsce Marius Lindvik, raczej niespodziewany, w ogóle inaczej zaczął się odbijać. W Engelbergu raz bardzo płasko poprowadził odbicie, a teraz to się powtarza i bardzo dobrze to się sprawdzało, zwłaszcza w pierwszej serii, zresztą był drugi po pierwszej serii, trzeci po drugiej serii, naprawdę bardzo dobrze się spisuje Lindvik. Trudno powiedzieć, czy to jest na miarę jego formy, raczej nie, to jest troszeczkę naciągnięcie, ale jednak Lindvik jest w dobrej formie, nie aż tak dobrej jak rok temu, ale jednak w formie dobrej jest, to nie ulega wątpliwości. Czwarty Granerud, wielka seria przerwana, typowałem, że on w Oberstdorfie raczej wygra, ale tak jak mówię, warunki nie były do końca równe, zresztą to się rzadko w skokach zdarza, że było tak jak w Planicy podczas trzeciej i czwartej serii, ale jednak Granerud ten drugi skok mu nie do końca wyszedł, zresztą pierwszy też nie był idealny, to były dwa bardzo dobre, ale jednak nie skoki, które wprawiałyby w osłupienie, nie to co zrobił Eisenbichler, ale Granerud cały czas jest równy, wydaje się, że cały czas jest spokojnie kandydatem na podium i być może nawet do wygrania turnieju czterech skoczni. Zresztą jedenaście punktów straty to nie jest tak dużo na sześć skoków, tym bardziej, że w jego przypadku jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że gdzieś zawali skok, czego nie można powiedzieć w przypadku Kamila Stocha. I piąty Eisenbichler, dwudziesty siódmy po pierwszej serii, ledwo dostał się do drugiej serii, o mało co nie podzieliłby losu Paszkego. Oczywiście Paszke nie był takim głównym faworytem do podium, ale gdzieś tam się przewijał jako powiedzmy siódmy, ósmy kandydat i niestety nie przebrnął pierwszej serii, bo końcówka listy startowej miała około metra na sekundę z tyłu. Wcześniej zawodnicy mieli tych punktów mniej dodawanych i dzięki temu pośrednio właśnie ta stawka bardzo mocno spłaszczyła. Tutaj pomiędzy trzydziestym a dziesiątym miejscem było chyba dziewięć punktów różnicy, a między całą stawką trzydziestoosobową dziewiętnaście i dwie dziesiąte punktu różnicy. To naprawdę nie jest dużo. I w drugiej serii no Eisenbichler siadło. Siadło, naprawdę siadło. To był fenomenalny skok, sto czterdzieści dwa metry. Tutaj zabrakło tylko lądowania, ale prawdopodobnie lepiej było nie ryzykować, tym bardziej przy lądowaniach Eisenbichlera, ale naprawdę skok wyłączając lądowanie, no fenomenalny. Nie było żadnego wykręcenia narty po wyjściu z progu. Skok bardzo ładnie trafiony w próg, bardzo dobrze właśnie przeszedł do układu lotnego, tak to można nazwać, i skok fantastyczny. Być może gdyby miał trochę gorsze warunki, to wylądował bliżej i byłyby lepsze noty, ale jednak remontada, ponad dwadzieścia miejsc, awans to jest naprawdę świetne osiągnięcie i to tak naprawdę nie działo się takie cuda jak w Niżnym Tagile, czy tym bardziej w Seefeld. Naprawdę ten skok Eisenbichlera był no fenomenalny i znacznie przewyższający to, co widzieliśmy tak naprawdę, no może do samej końcówki konkursu. Szósty Stefan Kraft. Wypada pogratulować, Kraft w końcu zdobył pierwsze punkty w sezonie. Piąty po pierwszej serii, dobre, równe skoki i właśnie wątpliwości, czy jego plecy to wytrzymają, czy gdzieś po prostu się nie odezwał na tyle mocno, że Krafta nie zobaczymy w którymś konkursie. I siódmy Andrzej Stękała, naprawdę jestem pod wrażeniem tego drugiego skoku. Niektórym mogło się wydawać, że będzie aż tak dobrze po treningu, bo w treningu miał bardzo dobry rezultat, ósme miejsce, ale miał najlepsze warunki z całej stawki, bo nieliczni zawodnicy mieli odejmowane dziesiąte części punktów, on miał odjęte ponad cztery. Ale naprawdę tutaj w drugiej serii był bardzo dobry skok i do tego jeszcze trafił bardzo fajne warunki, jedne z najlepszych ogólnie W konkursie, wyłączając tą samą końcówkę, gdzie tam się trafiały podmuchy pod narty, uśrednione oczywiście. I bardzo dobry skok, bardzo wysoko oceniony. Nie wystarczyło, żeby wyprzedzić Eisenbichlera, ale też nieco na jego plecach podjechał aż do pierwszej dziesiątki i dalej. Ósmy Aschenwald. Nie było tak dobrze jak kwalifikacja, które były wypaczone i zresztą niezaliczone, ale jednak Aschenwald jest w dobrej formie. Austriacy wyraźnie podciągnęli się po problemach koronawirusowych, no i Kraft jeszcze miał problemy z plecami, czy raczej albo jeszcze ma, albo dopiero będzie miał po raz kolejny. I naprawdę w przypadku Austriaków to świetnie wygląda, tym bardziej, że zaplecze naciska na nich bardzo mocno. Dziewiąty Lanišek, dobry skok w drugiej serii, zresztą w pierwszej serii ogólnie skoki czołówki też były dobre, tylko właśnie przez ten silny wiatr z tyłu nie było tego za bardzo widać i te skoki, był tylko jeden skok, jeśli dobrze pamiętam, sto trzydziestometrowy, więc to mówi dobrze o tym, jak ciężko miała czołówka. Lanišek drugi skok też miał bardzo dobry, ale jednak no ledwo wybronił się przed upadkiem, mało to się nie skończyło przed linią sędziowską właśnie jakimś upadkiem poważnym, ale jednak wybronił się i mimo wszystko jeszcze powiedzmy gdzieś tam w grze jest, pamiętajmy cały czas, że to jest pierwszy konkurs, jeszcze sześć skoków zostało. I dziesiąty Jelar no fantastycznie wykorzystał szansę, jeden z największych beneficjentów, jeśli nie największy tego całego zamieszania, nie przebrnął kwalifikacji, nie przebrnąłby, gdyby były one liczone, a tutaj szósty po pierwszej serii i utrzymał się w dziesiąte, dziesiąte miejsce. Świetna sprawa, w mojej opinii wynik znacznie powyżej oczekiwań. No i reprezentacja Polski. Odniosę się, obiecałem, więc odnoszę się. Naprawdę jestem pod wrażeniem P Z P N-u, który poruszył niebo i ziemię. Oczywiście tutaj jest Apoloniusz Tajner, ale tu pewnie powinien być też i Adam Małysz i inni działacze z P Z P N-u. Aż sam rząd się nawet do tego włączył, żeby sytuację naprostować. No i udało się, zostali polscy reprezentanci dopuszczeni do zawodów. I z jednej strony to jest oczywiście pozytywna sprawa, też pośrednio przez to, że te kwalifikacje zostały anulowane, co jest ze względu na to, jak one przebiegały, jest bardzo pozytywne. Oczywiście to, że wszyscy zawodnicy wystartowali i jest pełna stawka, najmocniejsza, jaka tak naprawdę może być, to jest sam w sobie ogromny plus i że nikt nie został wykluczony z powodów pozasportowych jak na razie. Bo to, że teraz Klemens Murańka dostał ileś tam wyników negatywnych, to nie znaczy, że ktoś, czy nawet w reprezentacji polskiej może się zdarzyć tak, że przed Innsbruckiem nagle będzie cztery. Bo to też może się zdarzyć w każdej innej reprezentacji. Ale jak na razie są pozytywy też takie, że troszeczkę atmosfera się oczyściła, P R zrobił się troszeczkę lepszy, no i mimo tego, że są te pozytywy, no to jednak też pewne problemy albo zarzewie do problemów zauważam, ponieważ skoro można podważyć te wyniki testów i one nie są wiarygodne, przynajmniej tak się wydaje, czy to jest kwestia samej wadliwości testów, czy wadliwości przeprowadzonej procedury, czy weryfikacji wyników, no to tutaj pojawia się właśnie podstawa tego, żeby każdy mógł podważyć wynik swojego testu.
I też to pokazuje, jak mocną ma pozycję reprezentacja Polski obecnie w skokach, bo wcześniej na coś takiego odważyliby się tylko Austriacy za czasów Pointnera, a teraz no to pokazuje, jak naprawdę silna jest pozycja reprezentacji Polski w tym momencie w skokach. I jeśli takie podważanie nawet nieuzasadnione będzie po prostu nagminne, to nagle może zrobić się pewien bałagan. No i jest bardzo prawdopodobne, że przez następne dwadzieścia lat będzie się wałkować to, że reprezentanci Polski na niemieckiej ziemi nie mogli zostać dopuszczeni do zawodów, ale udało się to zrobić. Jeszcze się tam gdzieś jakiś Krzysztof Miklas albo jego następca, jeśli chodzi o merytoryczne wypowiedzi, włączy, że to jest spisek i tak dalej, i tak dalej, ale udaremniony. Ale najbardziej dołujące dla mnie po tym wszystkim jest jednak mimo wszystko to, co działo się w internecie. Oczywiście wylewanie wiadra pomyj na Niemców, co widziałem na polskich forach, i doszły mnie też słuchy, że podobne, a nawet dużo gorsze pomyje były wylewane na niemieckich użytkownikach, tak po prostu, ponieważ są Niemcami, i oczywiście wyciąganie historii relacji polsko-niemieckich i wyzywanie niemieckich użytkowników od tego i tamtego, ale tak jak mówię, ta druga część, o której mówię, to nie zobaczyłem tego osobiście, tylko znam to jakby z drugiej ręki, więc tutaj ktoś może się z was wypowie i mnie to zweryfikuje, czy mówię zgodnie ze stanem faktycznym, czy może jednak nie, ale tak jak mówię jeszcze raz, chylę czoła przed P Z N-em, że tak dużo zrobił, żeby jednak reprezentantów Polski dopuścić i to się udało i za to wielkie brawa nie tylko dla pana Tajnera, ale też dla całego Polskiego Związku Narciarskiego. No i już do samych y, zawodów, no i jeszcze oczywiście Dawid Kubacki, wielkie gratulacje, jest tatą od kilku czy też kilkunastu godzin, więc wielkie gratulacje. Podczas samych zawodów dwunasty po pierwszej serii, ten skok pierwszy był w mojej opinii naprawdę dobry, tylko te warunki nie pozwoliły, a przy tak ciężkich warunkach minimalne błędy były bardzo mocno piętnowane przez warunki, bardzo mocno odbijały się na odległości. I ostatecznie piętnaste miejsce. Te noty były też niskie, zresztą zasłużenie były niskie w przypadku Dawida. I piętnaste miejsce, no ciężko będzie już o sukces w turnieju. Jeszcze trudniej będzie u Piotra Żyły, który już traci ponad trzydzieści cztery punkty do Geigera. No za daleko, typowałem go jako kandydata do podium, jako tego najrówniejszego z reprezentantów Polski, ale coś się zacięło u Piotra Żyły i to nie tylko podczas samego konkursu, bo podczas serii próbnych też to nie wyglądało jakoś szczególnie dobrze, również na tle innych reprezentantów Polski. trzydziesty Klemens Murańka, są jakieś punkciki, te skoki nie są rewelacyjne, już pojawiają się głosy, że Wondo Continentala, ale spokojnie. czterdziesty czwarty Maciej Kot, wykręciło go znowu po wyjściu z progu, trochę inaczej niż zazwyczaj, ale znowu to się powtórzyło. czterdziesty piąty Aleksander Zniszczoł. Też skok taki przeciętnawy, a i to po prostu nie wystarczyło przy jego aktualnym poziomie, żeby dostać się do drugiej serii. Dalej Norwegowie, no poza tym, że w czołowej dziesiątce było bardzo dobrze, no to tak dalej dość przeciętnie. dwudziesty drugi Tande, dwudziesty pierwszy po pierwszej serii, a reszta poza czołą trzydziestką. Forfang trzydziesty piąty, trzydziesty dziewiąty Johansson.
Nie kontrolował lewej narty. Nie do końca wiem, co tam się stało przy odbiciu, ale ta lewa narta troszeczkę została puszczona samopas zbyt płasko i przez to ten skok był tak krótki. I jeszcze pięćdziesiąty Eriksen, skok przeciętny, warunki też i taki oto mamy efekt, że ledwo co by przebrnął kwalifikacje, gdyby to były kwalifikacje. Dalej Niemcy i tutaj podobna sytuacja, tym bardziej, że są to gospodarze i poza tym punktował tylko Freund, poza czołową dziesiątką był dwudziesty piąty, a tak Paszke trzydziesty trzeci, tak jak mówiłem, był to jeden z tych kandydatów drugiego szeregu, żeby coś tam namieszać, ale no został skasowany już w pierwszej serii. trzydziesty szósty Konstantin Schmidt, trzydziesty ósmy Siegel, czterdziesty trzeci Hamann, czterdziesty szósty Wenger, czterdziesty ósmy Moritz Bär, pięćdziesiąty trzeci Luca Roth i pięćdziesiąty siódmy Kilian Merk, który skakał słabiutko na treningach, kwalifikacjach, w seriach próbnych. No i w konkursie też wypadł bardzo, bardzo blado i tutaj nie ma żadnego zaskoczenia, że ten zawodnik jest aż tak nisko. Dalej Austriacy, którzy akurat tutaj zaprezentowali się dobrze, ponieważ oprócz tego, że dwóch mieli w czołowej dziesiątce, no to jeszcze Herl jedenasty i Huber trzynasty. Hubera też typowano. Herl się bardzo dobrze prezentował na treningach i w konkursie też się dobrze prezentował mimo wszystko. I Huber, no jego skoki jak na aktualne możliwości przeciętne, tylko tyle. Solidne, ale przeciętne, nie dające tego, co mógłby uzyskać, czyli powiedzmy nawet miejsca w okolicach podium czy na podium. I dalej jeszcze oczywiście Thomas Lackner, dwudziesty czwarty, tak jak mówię, każdy punkt tego zawodnika mnie bardzo cieszy, bo to jest taka, można powiedzieć, romantyczna historia. Przecież kibice lubią takie romantyczne historie, o ile oczywiście nie zagrażają reprezentantom Polski. Dalej Schiffner czterdziesty drugi i czterdziesty ósmy Hayböck, no z Hayböckiem to się trochę, no nie wyszło to odbicie troszeczkę. I skok słaby i warunki też nie za dobre. I taki efekt też gdzieś tam się przewijał Hayböck, ale no wynik bardzo, bardzo poniżej oczekiwań. No i kolejny kandydat powiedzmy z tego drugiego szeregu odpadł. Słowenia, Prevcowie w komplecie w drugiej serii, w komplecie w drugiej dziesiątce, dwunasty Domen, siedemnasty Peter, ogólnie niezły awans z dwudziestego piątego na siedemnaste miejsce, no i ceny dziewiętnaste miejsce. Solidnie, bez jakiegoś niesamowitego szału, ale bardzo, bardzo przyzwoicie. No i trzydziesty trzeci Pavlovčič, no oczywiście, o ile na początku sezonu to było największe zaskoczenie im plus wśród Słoweńców, to teraz przy tych oczekiwaniach, które już zbudował swoją postawą, to te wyniki wyglądają po prostu blado, to trzydzieste trzecie miejsce. I Japonia, czternasty Ryoyu, dawno nie był najlepszy z Japończyków i to tak w, w miarę normalnym konkursie. szesnasty Keiichi był ósmy po pierwszej serii, wynik jak najbardziej na plus. Yukiya osiemnasty, no strasznie się rozregulował Yukiya po występach w Engelbergu, jednak to jego przejście bardzo agresywne do fazy lotu wymaga tego, żeby ono było prawidłowo wykonane, żeby ono nie wymagało poprawek Po wyjściu z progu to nie jest tak plastyczna technika, powiedzmy, jak to jest w przypadku Krafta. I tutaj nawet ten nieduży błąd powoduje bardzo duże konsekwencje. I na przykład jeżeli skok był naprawdę perfekcyjny, tak jak te sto czterdzieści sześć metrów Kuusamo, to naprawdę ten skok był świetny, ale jeżeli pojawiają się jakieś pomniejsze błędy, które się teraz pojawiają, to one bardzo mocno rzutują na odległościach i Yukiya Sato teraz jest osiemnasty i na to się mimo wszystko zanosiło. dwudziesty Nakamura został zostawiony, tak jak mówiłem. Z jednej strony można powiedzieć, to on zawalił, więc on musi poprawić, żeby znowu w swoim imieniu nabił kwotę startową, tylko że większość punktów z kwoty startowej wynikała z pierwszego periodu poprzedniego sezonu, a teraz te punkty przepadły, zresztą wcześniej też przepadły. I to, czy Nakamura nabije te punkty, to w mojej opinii jest bardzo wątpliwe. Nie ma Daiki Ito. Z jednej strony to by zamykało drogę, jakąkolwiek szansę na to, że ktoś nabije to szóste miejsce startowe, ale jednocześnie wydaje się, że mimo wszystko lepszy zawodnik teraz jest poza Pucharem Świata, chociaż Nakamura dzisiaj akurat spisał się bardzo dobrze i do tego konkretnego konkursu nie można się przyczepić. Junshiro dwudziesty ósmy, wszyscy Japończycy punktowali. Dalej mamy Rosję, dwudziesty szósty Klimow, czternasty po pierwszej serii, też się rozregulował, bardzo dobrze skakał w Planicy, a później, jeśli te skoki były dobre, no to to fajnie wyglądało, ale znowu pojawia się to, co u Klimowa jest typowe przy niskiej formie, czyli brak kontroli nad nartami podczas wyjścia z progu i one wychodzą z progu pod różnym kątem, mają różny kąt natarcia i z tego biorą się różne wahnięcia, poważne problemy trochę po wyjściu z progu, co jest właśnie dobrze widoczne, że go czasem przekrzywia, że leci nierówno i ten skok jest skrócony wtedy automatycznie o jakieś dziesięć metrów, więc to jest na pewno nie Klimow w najwyższej formie, tylko co najwyżej w swojej formie przeciętnej. trzydziesty siódmy Nazarow, no i Mankow sześćdziesiąty pierwszy, no skacze słabiutko jak na razie Mankow. Ciekawe jak to będzie wyglądać w Gapa, prawdopodobnie właśnie wjedzie Trofimow z Sadrejewem, a co dalej postanowi Jewgenij Plechow, to zobaczymy, być może będzie jakaś zmiana miejsc po niemieckiej części turnieju czterech skoczni. Dalej Szwajcaria, Deschwanden. Już tylko trzech zostało, którzy punktowali we wszystkich konkursach. Eisenbichler, Granerud, no i właśnie przesympatyczny Deschwanden, który niepostrzeżenie ślubuje świetny wynik, zwłaszcza jak na realia tego sezonu. dwudziesty siódmy na koniec konkursu. Aman był bardzo blisko punktów, fajny skok oddał na początku rywalizacji, trzydzieste drugie miejsce. No i Peter pięćdziesiąte czwarte miejsce, to i tak tak naprawdę lepiej niż się można było spodziewać po tym, jak się prezentował podczas treningów i kwalifikacji. I dalej mamy Amerykę Północną, która poległa po całości, czterdziesty siódmy Boyd Klaus. Niektórzy go typowali jako takiego być może czarnego konia, kogoś, kto może namieszać. I to było uzasadnione po występach w Engelbergu, ale teraz po prostu Boyd Klaus się zaprezentował naprawdę bardzo, bardzo przeciętnie, o czym mówi zresztą pozycja i to nie była zasługa tylko i wyłącznie warunków. pięćdziesiąty ósmy Soukup, występ przeciętny nawet jak na jego aktualne możliwości. No i Larsson ostatni, no skok był słabiutki, spóźniony.
Szkoda opisywać w ogóle ten skok. Dalej mamy Finlandię. Całkiem niezły występ, może nie tak dobry, jak można było się tego spodziewać na podstawie treningów, ale też reprezentanci Polski doszli, więc to też trochę rzutuje na to, co mogliśmy wywnioskować po treningach. dwudziesty trzeci Altot był dwudziesty pierwszy po pierwszej serii, solidnie, punkty zdobyte, nie można się do niego przyczepić. Do Kytosaho można troszeczkę, bo naprawdę na treningach prezentował się dobrze, być może zabrakło trochę lepszych warunków, które by bardziej premiowały zachowaną prędkość przelotową w jego wypadku, ale trzydzieste pierwsze miejsce, nie ma punktów, ale naprawdę nieźle to wygląda, nieźle to wygląda w przypadku Finów, mimo tego, że wystawili tylko dwóch zawodników, ale wyraźnie Janne Vatainen uznał, że po prostu dwóch wystarczy są na takim poziomie, że mogą skakać w Pucharze Świata z rozumem i godnością człowieka i nie chce brać Nousiainena i Maty, którzy no nie prezentowali się dobrze w Engelbergu. Chodzi mi o Puchar Kontynentalny. Dalej szeroko pojęta reszta świata, taka zbiorcza. No i witamy kolejną nację z punktami, czyli Zografski. Naprawdę świetny skok w pierwszej serii. Naprawdę wszystko tam zagrało razem z warunkami, razem z odbiciem, z kątem natarcia, z trafieniem w próg. Naprawdę skok Zografskiego w pierwszej serii był bardzo dobry jak na jego aktualne możliwości. No a w drugiej serii już nie było tak dobrze, o czym mówi zjazd aż o trzynaście pozycji, ale plusem jest to, że są punkty w końcu dla Bułgarii w Pucharze Narodów. Dalej czterdziesty Aigro. Pozycja na wyrost podczas kwalifikacji ze względu na dobre warunki i powiedzmy trochę taki powrót do normy, do tego, czego można było się spodziewać, aczkolwiek czterdzieste miejsce w tak licznie obsadzonych zawodach na pewno nie jest powodem do wstydu. Dalej Czesi, u których to wygląda cały czas mocno przeciętnie, dramatycznie, to może byłoby nadużycie, ale bardzo słabo to wygląda. pięćdziesiąty pierwszy Czesmir Koziszek, najlepszy z Czechów, pięćdziesiąty drugi Polaszek, to jest zaskoczenie, że Polaszek prezentuje się tak słabo, bo Koziszek nie jest najlepszy dlatego, że jakoś super skoczył, tylko dlatego, że Polaszek zaprezentował się dość przeciętnie i też nim trochę pobujało w trakcie lotu. No i Koudelka pięćdziesiąty szósty, naprawdę ciężko się patrzy na tego zawodnika. Przebrnąłby kwalifikacje poprzednie, tutaj by się przez nie nie przecisnął i skoki są Romana po prostu przeciętne, naprawdę one są strasznie przeciętne i równe do poziomu swoich kolegów i to jest naprawdę smutne. pięćdziesiąty piąty Faubert, pięćdziesiąty dziewiąty Contamine. Ja wiem, że prawdopodobnie czyta się to inaczej, ale po prostu nie potrafię tego naprawdę tak poprawnie wymówić, więc wolę dość zachowawczo. Tym bardziej, że co komentator to inaczej to wymawia, inaczej mówi to Igor Błachut, inaczej mówi to pan Babiarz, inaczej mówi to pan Rudziński, inaczej mówi to pan Szczęsny, więc tutaj wolę się nie zagłębiać i próbować połamać sobie języka, co i tak pewnie będzie bardziej śmieszne niż poważne. I sześćdziesiąty Bresadola, oczywiście świetnie było w kwalifikacjach, dostał Soukupa jeszcze w parze K O, a tutaj bida z nędzą, można powiedzieć, jeśli zestawimy to w kontraście właśnie z tym, co było w kwalifikacjach. Zresztą skok był nieudany, ale No właśnie, po prostu to jest zawodnik, który potrzebuje dobrego skoku i dobrych warunków, żeby dostać się do drugiej serii. Po prostu musi mieć trochę szczęścia. Podobnie jak chociażby Tkaczenko w poprzednim sezonie, kiedy jego stricte poziom sportowy nie zapewniał punktów w idealnie równych zawodach, ale kiedy miał troszeczkę szczęścia do warunków w porównaniu do innych zawodników, no to wtedy był w stanie zapunktować. Na sam koniec jeszcze klasyfikacja T C S, taka już w miarę szczegółowa. No to Geiger oczywiście na prowadzeniu dwa i siedem dziesiątych punktu, Kamil Stoch straty niewiele, ale tak jak mówię, w przypadku Stocha tutaj lepiej patrzeć za plecy, podobnie jak w przypadku Lindvika, który ma pięć i dziewięć dziesiątych punktu straty, ale czy Lindvik jest w stanie utrzymać tak wysoki poziom, to jest mocno wątpliwe. Granerud czwarty, jedenaście punktów straty, z jednej strony dużo, ale z drugiej mamy cały czas sześć skoków, a Granerud jest mocny cały czas, mimo że być może jednak on się wypala troszeczkę wcześniej niż to zakładałem, bo się zakładałem w swoim materiale, że on będzie się wypalał w okolicach Innsbrucka, a jednak on się wypala nieco wcześniej. Ale na podium cały czas ma bardzo, bardzo, bardzo duże szanse, w mojej opinii większe szanse nawet niż Lindvik i Stoch, mimo tego, że są przed nim i mają przewagę większą niż kilka dziesiątych punktów. Podobnie Eisenbichler, no raczej o zwycięstwo tutaj będzie już mimo wszystko dość ciężko, ale szesnaście i osiem dziesiątych punktów straty to też nie jest strata nie do odrobienia. I patrząc na ten drugi skok, naprawdę to była poezja, z pominięciem oczywiście lądowania, naprawdę ten skok drugi Eisenbichlera był znakomity. Ja wiem, że on nie miał tak ciężkich warunków jak niektórzy zawodnicy później, ale naprawdę to, o ile pobił resztę stawki w tej drugiej serii, przy, kiedy były porównywalne warunki i porównywalna belka, to naprawdę czapki z głów przed tym, co zrobił Eisenbichler. W szóstym miejscu Kraft siedemnaście i pięć dziesiątych punktu straty, ale tak jak mówię, po prostu boję się, że w którymś momencie plecy odezwą się na tyle mocno, że Kraft zostanie wyeliminowany z walki i nie typuję go do podium, podobnie jak Andrzeja Stękały, który oczywiście się zaprezentował rewelacyjnie, siedemnaście i osiem dziesiątych punktu straty do Geigera, ale jednak wydaje mi się, że kiedy konkurs będzie w miarę równy i gdzieś tam powiedzmy suma pseudo szczęścia się wyrówna, zawsze jest gdzieś tam powrót do średniej, jeśli weźmiemy odpowiednią liczbę prób w losowaniu, to jednak wydaje mi się, że Stękała gdzieś tam może nawet z tej czołowej dziesiątki klasyfikacji turnieju czterech skoczni po prostu wypaść. A po prostu trzeba skoczyć też osiem razy, co często wystarcza do tego, żeby być w tej czołowej dziesiątce, bo jednak nie jest tak, że dwudziestu pięciu zawodników punktuje we wszystkich czterech konkursach, to się chyba nigdy nie wydarzyło. Ósmy Aschenwald, osiemnaście i jedna dziesiątych punktu, on jest trochę w wyższej formie od Stękały, ale też wydaje mi się, że troszeczkę podium jest niby w zasięgu, ale jednak jeszcze kilku zawodników jest przed nim, którzy mają wyższe umiejętności na ten moment i większe szanse na podium. To samo z Laniszkiem. Lanišek prezentował się dobrze, był równy. Ta pierwsza seria dość mocno się na nim odbiła, zresztą dużo stracił na notach. Powinien mieć przy perfekcyjnym lądowaniu w okolicach piętnastu punktów straty i to już by inaczej wyglądało, bo byłyby przed chociażby Eisenbichlerem. I byłby naprawdę już dość blisko podium, a jednak te dwadzieścia jeden punktów wygląda troszeczkę inaczej i jest przed nim Eisenbichler, Granerud. Może być ciężko w jego przypadku. No i Jelar tutaj, no nie zakładam jakiejś cudownej odnowy zawodnika, powiedzmy tego z końca sezonu, kiedy naprawdę prezentował się rewelacyjnie, mówię o sezonie dziewiętnaście dwadzieścia, i że to jest ten zawodnik, który może na przykład w Gapanie awansować do drugiej serii. I z innych istotnych zawodników, no to Hel dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte punktu, jedenasta pozycja Domen dwadzieścia cztery i dziewięć dziesiątych, Huber trzynasta pozycja dwadzieścia pięć i siedem dziesiątych. Dalej już dwóch reprezentantów Polski wybrałem, bo tak naprawdę z istotnych zawodników tylko oni pozostali, bo Paszke po prostu odpadł. Kubacki dwadzieścia sześć i osiem dziesiątych punktu. Być może stres związany z tym, że jest już ojcem i narodziny, yy, za jego córeczką. Być może zacznie skakać lepiej jako też odciążony psychicznie, ale też trudno powiedzieć, czy na tyle dobrze, że jeszcze się mógłby realnie włączyć w walkę o podium. No i Piotr Żyła trzydzieści cztery i cztery dziesiąte punktu straty. Typowałem go jako najbardziej prawdopodobnego kandydata do podium spośród reprezentantów Polski, ale jednak wydaje mi się, że tak przeciętna postawa i to nie tylko w zawodach, ale też ogólnie dzisiaj we wszystkich czterech skokach sugeruje, że jednak Żyła stracił od Engelbergu bardzo dużo. Ja patrząc na skoki podczas Mistrzostw Polski, na samo odbicie, nie na, na odległości, bo na odległości nie było co patrzeć, to wydawało mi się, że mimo wszystko większe problemy ma Kamil Stoch niż Piotr Żyła, chociaż Żyła też miał swoje problemy, ale myślałem, że jednak Żyła się troszeczkę ogarnie podobnie jak Stoch, ale po prostu Żyła skacze porównywalnie, to nie jest słabszy skok, tylko po prostu wszystkie te cztery skoki były dość przeciętne, nawet kiedy się weryfikowało to na poziomie wewnętrznej rywalizacji w reprezentacji polskiej, to jednak Żyła nie brylował, nie był tym numerem dwa. I to jest niepokojące w przypadku Żyły, że być może teraz jest zjazd formy i było podobnie dwa lata temu, kiedy naprawdę miał fantastyczny pierwszy period Pucharu Świata sezon osiemnaście dziewiętnaście, a jednak na turnieju czterech skoczni nie było zbyt dobrze. Oczywiście było miejsce powiedzmy w szeroko pojętej czołówce, ale jednak to był naturalny kandydat wtedy do podium turnieju czterech skoczni, a teraz znowu być może dla polskich kibiców to jest zawód. I mamy dzień przerwy, później kwalifikacje do Garmisch, no i oczywiście zapraszam na konkurs noworoczny. To tyle. Do usłyszenia.